Siemano, witam was bardzo serdecznie, jesteśmy na Hellcase, mamy 1300 dolarów w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Nie wiem, jak nigdy nie wiem, to dzisiaj naprawdę nie wiem, co będziemy robić. Po prostu przejrzymy sobie te skrzyneczki, co tam ciekawego jest, co drogiego jest i to po prostu otworzymy. Mamy dzisiaj dość dużo, więc no wiadomo, możemy sobie w pewnym stopniu na coś więcej pozwolić, więc zobaczymy, jak to będzie. Ale zanim to oczywiście pamiętajcie, zakładeczka refill, kodzik HEZIK, macie plus 10% przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z pierwszej linki w opisie, czyli wpłacając 100 dolarków macie 10 dolarków gratisie, wiele metod płatności z skinkami, bliczkiem, kartą, screenem, krypto, no co chcecie, dla was dostępne. Zakładeczka giveaway, możecie sobie dołączyć do giveawaya od Hellcase'a, który właśnie organizuje ostatnie, moi drodzy, 8 dni, a mało tego, bardzo dużo fajnych nagród, do których no po prostu warto sobie dołączyć, zobaczyć, jak to tam wygląda. Mało tego, moi drodzy, daily free, możecie sobie codziennie darmową skrzyneczkę otworzyć, ewentualnie, ale żeby to zresztą móc zrobić, no to trzeba otworzyć, dodawać 5 dolarów w przeciągu 30 dni, ewentualnie dodać awatar Hellcase'a na profil Steam, więc jedną z tych rzeczy musicie wykonać. Tu macie zawsze darmowy giveaway, więc myślę, że warto sobie kliknąć ten jeden raz dnia. Tutaj macie 4 godzinki, premium, no i od właśnie innych użytkowników. A my, moi drodzy, nie wiem, no dosłownie nie wiem, co będziemy dzisiaj otwierać, totalnie nie wiem. Pierwsze, co zobaczymy, to wejdziemy sobie na case battle'ki. Zobaczmy, czy tutaj, o Jezu. No i to jest właśnie to, o czym dzisiaj mówiłem. Dzisiaj po prostu robimy coś naprawdę grubego, nie? Nie będziemy się dzisiaj jakoś bawić, tylko fajnie by było też to zgarniać, nie? Okej, Orionik, ładnie. Pierwsza skrzynia teoretycznie dla nas, ale jeszcze troszeczkę ich jest. Atomic Alloy to jest dokładnie tak, 38. Ok, jak na razie powiedzmy mamy przewagę delikatną. Brightwater, ok, bardzo blisko siebie, tak jak na dobrą sprawę lecimy. O Jezu, chyba możemy to przejebać teraz. No nie, szkoda, szkoda. Bo powiem wam szczerze, bardzo ładnie to wyglądało, a tak to przerąbaliśmy troszkę na początek. No nie powiedziałbym, że nawet troszkę, bo troszeczkę za dużo. Troszeczkę za dużo, więc jeszcze spróbujmy sobie tutaj. O, akurat już dołączyło, szli wszyscy, to są chyba z kałaszkami z tego co kojarzę. A nie, to nie jest z kałaszkami, to jest całkowicie jakaś inna skrzyneczka, więc zobaczmy. No tam to przegraliśmy, więc tutaj pasowałoby to odrobić, tak na dobrą sprawę. No ale jak będzie, no to też się okaże. Ostatnie odcinki, no to powiem wam szczerze, były totalnym sztosem. No naprawdę były zajebiste, bo wygrywaliśmy naprawdę niesamowite sumy. Naprawdę fart się nie trzymał, więc może być tak, że już po prostu ten fart minął, nie? Już po prostu go nie mam, aczkolwiek no, chciałbym się mylić, żeby tak nie było i że faktycznie ten farcik jeszcze mimo wszystko gdzieś tam u mnie jest. No jak na razie, no to nie powiem, prowadzimy, tak? Prowadzimy, aczkolwiek no jeszcze dużo się może tutaj zmienić. 47, ok.
No, jest na razie, powiedzmy sobie, że jest na razie ok, tak? Ostatnie dwie skrzynie, no ale to też, wiecie, lubi czasem zaskoczyć, naprawdę lubi zaskoczyć, nie wiadomo co, nie wiadomo gdzie i nagle leci nie wiadomo jak drogi skin, o którym nawet nie miałem nigdy pojęcia, tak? Ale dobra, wygraliśmy to, więc troszeczkę nam się tu zwróciło to ostatnie, aczkolwiek to też nie jest jakoś wielce dużo. I co, moi drodzy, powiem wam tak, filtra sobie załączymy. Weźmy sobie tak, żeby wziąć, no, myślę, że minimum 200 dolarów. Zobaczmy, co to w ogóle jest. Co mamy właśnie za 200 dolarów takich droższych. No nie ma ich jakoś dużo, nie? Ale no, kurczę, powiem wam, że coś bym tutaj otworzył. Ostatnio tą skrzyneczkę otworzyłem. Shiny Knives. Gamma Knives. Tiger Tooth Family. Ale to będzie bardzo ryzykowna skrzynia, nie? Właśnie nie wiem. No kurde, ogólnie to są drogie skrzynie, nie? To trzeba... Ale chyba tak myślę sobie, że ta Gamma Knives to... No jest to takie, są takie... No w sumie tak gdzieś około mamy 60% na shit, nie? Więc to też jest ryzyko, jak nie wiem, ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, jak to mówią. No i chyba dzisiaj szampana na pewno się nie napijemy. No to już wiem na pewno. 130 dolarów, połowa z tego, co mieliśmy. No nie, nie, to już jest tak średnio, moi drodzy. Dobra, skoro tak, to może spróbujmy sobie... A ja, co tu jest właśnie tej Tiger Tooth Family? Okej, to jest coś takiego, same kasy. Dobra, jeszcze jedną sobie zaryzykujemy, chociaż to wiecie, to ryzyko nie zawsze popłaca, nie? Czasem naprawdę fajnie. Shadow Daggerki? Kurde, nie wiem, ale to nie wygląda na dobry drop. Nie, no nie jest źle, 230 dolarów. Dobra, sprzedajmy sobie to. <laughs> Otwórzmy raz jeszcze. Tego proszę nie te, proszę nie te, wszystko tylko nie to. Ja pierdolę nawaja. No tego się najbardziej obawiałem. Tego się najbardziej obawiałem, powiem wam szczerze. Ale no nie jest źle, 178, myślałem, że gorzej będzie, że to gdzieś ze 100 dolarków, ale no dobra. Dobra, to weźmy sobie tą za 96, spróbujmy. To mówię, dzisiaj to takie... Może to ryzyko nie jest zbytnio dobre. O ja pierdzielę, jakby ten lorek tu poleciał. Tak ładnie już się kierowało w jego stronę, a tu niestety. Kałach, kałach i za 40 dolarów, więc no nie, to nie jest dobrze. Eternal, zobaczmy, co to jest w ogóle. Nie otwierałem jeszcze tej skrzynki nigdy, więc akurat to będzie idealna okazja. Może zaskoczy. Print Stream 50% jest na niego, więc zdecydowanie stwierdzam, że nam się to nie zwróci. <laughs> No i dokładnie, niestety tak jest. Dobra, resztę lecimy na Case Battle, totalnie lecimy na Case Battle.
Ok, 100 dolarów. No i no nie, no kurde, jak na złość musiał ktoś wbić. Ale dobra, no chciałbym, żeby dołączył do nas jakiś gość. A nie z botem. Ale chyba nie mamy takiego szczęścia, więc zagramy sobie z botem. No dawaj, proszę, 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 daj mi coś ciekawego, żeby nam się to ładnie, pięknie zwróciło, nie? Scar, Scar tani, jak najbardziej tani. No to są, no nie wiem w ogóle, co to jest takiego drogiego, w ogóle nie znam tych skrzynek, tak szczerze mówiąc. Wiem, że Pago kosztuje 7 dolarów, a wiem, że to jest ustawione od najtańszej do najdroższej, więc zobaczymy, zobaczymy. Pago no to nie, no w sumie nie oddał za jakoś ciekawie. No ale dobra, no gdzieś te 100 dolarów musiało się ukryć, nie? Okej. 27 dolarów wpadło, on ma 22. No lepiej trochę, <laughs> ale to też jakoś bez szału. No tutaj jakieś powinny być droższe rzeczy, nie? Chyba. Ale jak na razie nie widzę, żeby było coś takiego drogiego. Albo ja jestem po prostu w jakimś błędzie, żyję i to nie jest tak, że to po kolei są od najtańszej do najdroższej. Co? <laughs> Nie wiem, szczerze powiem, nie mam pojęcia. Ale no wygraliśmy, nie? Wygraliśmy. 116 dolarów, co prawda nie jest to jakoś wow, no nie mogę tak powiedzieć. Dobra. I za 144 dolarki my sobie stworzymy własną. Minimum no to 10. Minimum 10 i robimy tak. VIP, a nie, VIP case to nie. Premium, cyk, cyk i o kurde, ale mnie podniosło. Dobra, to jeszcze za 10. O, a tak już ładnie naklikałem, ale dobra, nieważne. Dobra, tutaj ja mówiłem to, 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 to i za 10. Nie, za 9 musi być. Okej. Okej. 144. Dobra, dawaj. Dawaj. Ostatnia. No powiem wam, że no nie mamy zbytnio dużo w ekwipunku. To już wiemy, to już wiem, bo tam troszeczkę nam nie oddało. Troszeczkę nam nie oddało, to trzeba tutaj zaznaczyć. Ok, jeszcze, nie no, po kolei jest to ustawione od najtańszej do najdroższej. No to dobrze mówiłem. Ok, Chantico's Fire. Dobrze, 62 dolary. Dobrze, dobrze, miło to widzieć. Emeczka, wow! Wow! Cyber Security, Factory New, jeszcze Star Trek. No kto by to... No, o, patrzcie, 34 dolary. Nie no, powiem wam, że tutaj, no nieźle, nieźle. Naprawdę nieźle. Trochę nam tutaj, moi drodzy, no zwróciło to, co przegraliśmy wcześniej. Ile mamy tam? 968, no wiadomo, ale na początku tam przerąbaliśmy trochę na tych właśnie bitewkach, nie? Więc to trzeba zaznaczyć, aczkolwiek nie jest źle. Dobra, przejdźmy sobie do evenciku. Wiadomo, tutaj strona główna, możecie sobie odbierać właśnie walutę za wpłaty. Kolejną rzeczą jest Event Wheel, no to możecie sobie tutaj dać sobie tokeniki, maksymalnie 25.
I najpierw jest losowany skinek, a potem osoba, która go zgarnia, no i tam za 9 minut 47 sekund aktualnie jest to losowane. I tutaj jest topka po prostu, czym więcej sobie właśnie wpłacicie tutaj walutę, tym lepszego skinka możecie sobie tutaj zgarnąć. Tu macie Faceita, możecie sobie zgarnąć fajne nagrody, dołączając właśnie do tej, no po prostu konkursu, który w Hellcase organizuje na Faceicie. Skin Generator, no to wiadomo, prosta sprawa, 10 na przykład dajemy i nam się generuje nasz piękny skinek. A to jest, moi drodzy, 29 centów, więc zawsze coś. No i mam jeszcze 33 centy, no to spróbujemy sobie tą skrzyneczkę. Boże, 33 centy, Boże, nie chodziło mi, że waluty jest. <laughs> Troszeczkę mi się pomyliło. Oxider Blaze, no to raczej nie jest to jakieś drogie. Jeszcze Battle Scarred raczej, no 22 centy, a zawsze coś, nie? No i co, moi drodzy, jakieś kontrakciki? Jak najbardziej, co by, my musimy, gdzie by nie, o, 250, no tutaj trochę chyba mnie poniosło, 252, a nie, chyba dostaliśmy tyle samo, ile wydaliśmy, więc myślę, że spoko. Kolejny 50. Sobie może zaryzykujemy sobie coś takiego. <laughs> Może nie jakoś drogie bardzo skiny. Nie jakoś mega drogie, aczkolwiek nie bardzo tanie. Okej, dobra, zobaczymy. Jakby takie 200 dolarków wpadło, no to by nam się... No, prawie wpadło. Dobra, to jeszcze tutaj weźmiemy sobie te 48 dolarów. Zobaczmy. I 240? Nie, 12. Dobra, moi drodzy, nie ma co. Nie wyszło dzisiaj tak źle, wiadomo, troszeczkę na początku, no nie poszło po naszej myśli, ale myślę, że i tak nie jest źle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnego. Siemano!